Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest ksiądz Tomasz Jochemczyk, Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.
Chciałem dzisiaj porozmawiać z księdzem o tym najbardziej zapomnianym i nierozumianym sakramencie. Ja pamiętam z dzieciństwa, zawsze go to było przed Soborem Watykańskim II jeszcze, zawsze go nazywano ostatnim namaszczeniem. Jak księdzu to powiedziałem przed programem, to ksiądz się żachnął i powiedział, że to sakrament chorych.
No tak, ten sakrament w języku łacińskim, czy tam po włosku, estrema unctione, to już jest takie ostatnie, no, przed śmiercią, no bo wtedy tak się tego używało, że namaszczało się już takich ludzi, no, w agonii, nie? Czy już, którzy umierali i to była taka pomoc, znaczy to jest pomoc cały czas, to nie, że była, ale to jest cały czas, ten sakrament jest ważny, z tym, że no, w dzisiejszych czasach ten sakrament można przyjmować kilka razy. Kiedyś z tym sakramentem, też w zależności od tradycji danego miejsca, czekali praktycznie już na ostatni moment, nie? Żeby ten sakrament dać jakby takie zaopatrzenie, taki wiatyk na przejście z tego życia na życie wieczne. No jest to sakrament no, trochę taki, tak jak pan mówi, zapomniany i
Niedoceniany.
niedoceniany, o może tak to też można powiedzieć, ale to też jest wina księży, bo o tym nie mówią, albo robią bardzo często dzisiaj, bo też potem się przegina w drugą stronę i udziela się tego sakramentu hurtowo, nie wiem, z okazji jakiejś tam uroczystości, no bardzo często Matki Bożej z Lourdes. Matki Bożej.
No w Polsce są takie specjalne msze, gdzie ludzie przychodzą i wszyscy otrzymują ten sakrament.
Mhm.
Co to jest?
To jest sakrament namaszczenia, no to jest sakrament, który no, ma takie zakorzenienie też w Piśmie Świętym, w Biblii. Nawet podczas tego udzielania tego sakramentu się czyta: jest ktoś między was chory, przywołajcie kapłanów Kościoła, niech kapłani nad wami się modlą, nadkładają ręce, a jeżeli by chory miał jakieś grzechy, będą mu odpuszczone, zostanie namaszczony i to namaszczenie, ta modlitwa, to nałożenie rąk kapłana no, ma moc uzdrowienia. Jeżeli osoba nie może być uzdrowiona na ciele, będzie uzdrowiona na duszy. To jest bardzo ważna sprawa, kiedy tego sakramentu udziela się już takim osobom, no, którzy no, wiemy albo możemy podejrzewać, że to już jest końcówka, to warto tych ludzi zabezpieczyć na życie wieczne.
No właśnie,
To jest, tak brzydko powiem, takie zabezpieczenie, taka polisa dla ludzi chorych, ciężko chorych, umierających na życie wieczne. Sakrament namaszczenia no, jest tutaj, jest bardzo piękny, głęboki, taki, no, ma swój przekaz. I oczywiście cały czas tutaj mówiąc o sakramencie namaszczenia, o sakramencie albo sakramencie chorych, czy ostatnim namaszczeniu, jak to popularnie się nazywało, no mówię w formie, w języku, w starej formie, a więc ten przed reformą, o może tak powiem. Ja sam udzielam tego sakramentu w Italii, w starym rycie, tylko że po włosku, bo później były księgi, ten sakrament został przetłumaczony na języki narodowe i na pewno w Polsce też, zresztą mam ten mszalik polsko-łaciński, gdzie on jest po polsku i bardzo ma piękne treści. Ten sakrament jest ukierunkowany, jak sobie weźmiemy i posłuchamy, czy poczytamy, czy znajdziemy może w internecie, to tam jest ukierunkowanie na życie, na powrót do zdrowia. To nie jest sakrament, który bardzo często ludzie się go boją, bo myślą, o, trzeba, przyjmę sakrament chorych, to trzeba będzie umierać. Nie? Nawet u mnie w parafii czasami tak było, że znaczy ja go udzielałem też osobom takim, no, którzy umierali. I mówią, a nie, nie, bo ksiądz proboszcz, co sakrament? Nie, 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 to nie, tylko nie to, tylko nie ksiądz. Bo tak się otarło <laughs> tam, że później te osoby, które przyjmowały, no, zdarzyło się kilka razy tak, że w przeciągu 2 tygodni później umarły. No i ludzie już później inni starsi mówią, a nie, nie, nie chcemy tego sakramentu, my jeszcze chcemy żyć od ciebie, bo myśleli, że po 2 tygodniach się będzie trzeba umrzeć. A to tak nie jest, to się tak zdarzyło. Czasami tak się może złożyć, ale to jest sakrament ukierunkowany na życie i na powrót do zdrowia, żeby służyć Chrystusowi i Jego Kościołowi.
no tak, ale też jest ukierunkowany na to, żeby właśnie...
Przygotować, oczywiście.
No.
Przygotować na przejście. No, najlepiej byłoby ten sakrament sobie odnaleźć, przeczytać, znaczy tekst ten tradycyjny i sobie uświadomić, jakie to jest głębokie, jakie to jest piękno tej modlitwy, bo to jest taka modlitwa wstawiennicza Kościoła, kapłana nad osobą chorą i to przywoływanie opatrzności, mocy Bożej i tak dalej, i uzdrowienia, i namaszczenie, samo namaszczenie olejami świętymi. Sam ten ryt namaszczenia jest bardzo piękny, głęboki i wzruszający, przynajmniej dla mnie. Później wraz z tym sakramentem jest możliwość, w rytuale jest tak zwane błogosławieństwo ai moribondi, a więc błogosławieństwo umierających z nałożeniem odpustu zupełnego na godzinę śmierci. I to jest takie błogosławieństwo, które no, daje taki przywilej kapłanom, przywilej Stolicy Apostolskiej w godzinę śmierci. Oczywiście w momencie, kiedy nadchodzi śmierć, no i jest wiele różnych przywilejów, kiedy, no, żeby ratować duszę, Kościół otwiera swoje skarbce miłosierdzia, przebaczenia i opatrzności dla takiej osoby, takiej duszy, żeby przeszła pojednana, oczyszczona z tego świata do życia wiecznego.
No ale tak, to z tego, co ksiądz mówi, to zrozumiałem, że powiedzmy ksiądz udziela komuś sakramentu chorych, nazwijmy go, on umiera po 5 latach czy po 10, ale już dostał ten odpust na godzinę śmierci.
No nie, no, potem ta osoba no, musi się wyspowiadać.
Nie?
To, żeby cokolwiek zadziałało, jest potrzebna spowiedź. Bo tak samo przy sakramencie chorych, no tak, ale potem przez 5 lat się nie zgrzeszył?
No. No tak, ale jeżeli się wyspowiada przed śmiercią, a... Nie, nie, ale aha, czyli jak będzie następna spowiedź, to już się zmazuje?
No nie, że zmazuje, tylko wie pan, 5 lat od sakramentu, już ktoś przyjął 5 lat temu, to go nie zwalnia z tego, żeby przyjąć. Ten sakrament się można przyjmować kilka razy, powtarzać.
Powtarzać.
To jest tak jak sakrament spowiedzi. To nie jest tak, że ktoś raz, tak jak kiedyś w pierwszych wiekach tak było, ludzie odkładali spowiedź do śmierci, bo można było się tylko raz wyspowiadać, żeby nie zgrzeszyć.
Mhm.
No bo jak ktoś zgrzeszył, to już koniec, już potem były pokuty, które trwały latami. A w dzisiejszych czasach dla nas to są sakramenty wtórne, które można powtarzać dla wzrostu duchowego. Ktoś, nie wiem, miał niebezpieczeństwo śmierci, przyjął sakrament, później no, wrócił do zdrowia, żył sobie, no i później znowuż jest takie niebezpieczeństwo, no to wtedy znowu trzeba wezwać, jeżeli jest taka możliwość, kapłana i tego sakramentu udzielić, żeby tą osobę przygotować. Jesteśmy grzeszni wszyscy i to, że ten sakrament był przyjęty jakiś czas temu, nie wiem, rok, 2 czy 5, to nas nie zwalnia z tego obowiązku, żeby go znowu przyjąć w momencie, kiedy jest niebezpieczeństwo.
Żeby przyjąć. No i tak, teraz...
No i kiedy jest, oczywiście, to jest sakrament chorych, także osoby chore, cierpiące, nie wiem, przewlekłe chore, czy jakieś chore choroby, które są, no, są przeróżne choroby śmiertelne, no to to jest sakrament, który pomaga, który leczy, który wspomaga te osoby. No i oczywiście tutaj ważna jest też intencja i wiara tych osób i tych, którzy o to proszą.
No i tak, tu się pojawia taki problem. To była tragedia w rodzinie mojej żony, kiedy jej ojciec zaczął umierać w szpitalu, no i ściągali księdza, coś tam było, że ten ksiądz się opóźniał. No i jak przybył do szpitala, to akurat było parę minut po śmierci i ksiądz odmówił udzielenia tego sakramentu, bo powiedział, udzielamy tylko żyjącym. Natomiast w rycie przedsoborowym
To jest takie właśnie, no, interpretacja taka, no, bardzo nowoczesna, bo co to znaczy śmierć? Ja też to ciągle mówię. Śmierć to jest proces. To nie jest tak, że lekarz, który stwierdza zgon i już ta osoba umarła i jej nie ma. To jest proces. Proces, który się dokonuje w ciele człowieka, ten moment śmierci. Sam proces umierania, już w oderwaniu od tego procesu odrywania się duszy od ciała, ale też proces umierania ciała jako materii. Tam się rozpoczyna proces, te komórki umierają, no, różne tam zachodzą reakcje chemiczne w ciele osoby zmarłej. I to nie jest tak, że no, umierającej, czy już potem, no, która, no, u której został, może powiedzmy tak,
umierającej. No tak, rozpoczął się.
stwierdzony zgon w szpitalu. Ja miałem teraz taki przypadek znowu i ktoś powie, znowu to się, taki ksiądz mój, Don Francesco mówi, jak to jest, że zawsze, zawsze tobie to się przydarza. Nie wiem, dlaczego tak jest. Miałem przypadek mojego parafianina, to było 3 tygodnie temu, z mojej parafii. Zabrali go do szpitala. Ja byłem przy tym, jak go wynosili z domu. On tak patrzył. No i później był w tym szpitalu w bardzo ciężkim stanie. Ja chciałem go odwiedzić, ale nie wpuszczali, bo to był taki oddział, że nie wpuszczali. Ja później jeszcze potem pod koniec byłem przeziębiony, miałem katar, no to już w ogóle by mnie do szpitala nie wpuścili na taki oddział. I żona tego pana, Giuseppe się nazywał, powiedziała do mnie, że mam się nie przejmować, bo on w niedzielę, w sobotę go wypiszą, w niedzielę będzie w domu. A więc ja tam będę na mszy, to mogę odwiedzić, no, żeby mu udzielić sakramentu. I w niedzielę byłem u takiej znajomej pani starszej na obiedzie. Jemy obiad. No i ta pani mówi, no Giuseppe miał dzisiaj wrócić do domu, ale jeszcze go przytrzymają w szpitalu do jutra, do poniedziałku. I już pod koniec obiadu dzwoni ktoś, ta pani odebrała telefon, zadzwoniła żona tego pana, że przed chwilą dzwonili ze szpitala, że zmarł. No i przerażony, jak to zmarł? Przecież miał wrócić do domu, no coś mu się pogorszyło, tam jakaś infekcja w szpitalu, dostał jakiejś infekcji, zarazili go czymś, no i oczywiście organizm nie wytrzymał i zmarł. Kiedy? No przed chwilą, lekarze stwierdzili zgon. No i co? No to ja zostawiłem oczywiście wszystko, bo wiedziałem z nauki świętego Tomasza z Akwinu. O tym właśnie to mówię o tym dlatego, że pan Krajski powiedział, że ten ksiądz nie chciał udzielić sakramentu. Są w kościele jest coś takiego jak udzielanie różnych sakramentów Czy można nawet udzielić chrztu, jeżeli nie wiemy, czy ta osoba była ochrzczona warunkowo. Można udzielić sakrament warunkowo komuś, bo nie wiemy, czy był, czy osoba jest nieprzytomna. Możemy go, nie wiem, rozgrzeszyć i tak dalej, jeżeli jest niebezpieczeństwo śmierci. I co? No to ja wtedy szybko zabrałem to, co trzeba, zresztą w samochodzie to mam, no i pojechałem od razu do szpitala. Bo skoro ten zgon był stwierdzony teraz, to jest czas, według starej nauki, teologii,
Znaczy przed Soborem Watykańskim można było udzielić tego sakramentu do 3 godzin po stwierdzeniu zgonu.
tak, do 3 godzin zgonu. Tak, jeżeli osoba umarła, nie? A dlaczego do 3 godzin? Wie pan dlaczego?
Nie wiem.
Bo Pan Jezus umierał na krzyżu 3 godziny. To była agonia Pana Jezusa. 3 godziny, to jest logiczne. To tak określił święty Tomasz z Akwinu. I wtedy udzielało się, kiedyś się udzielało wszystkiego. Nawet jeszcze kiedyś, nawet takim osobom, które umierały, wkładali nawet jeszcze udzielali Komunii Świętej. To już jest takie troszeczkę bardzo, no, już ta osoba nie może tej komunii, że tak powiem, przyjąć, spożyć i żeby ona się zniszczyła no, w żołądku, nie? No bo nie żyje. No już nie ma tego tych, ale no to, ale to były różne tradycje na przestrzeni wieków kiedyś. Ale udzielanie, nie wiem, udzielić komuś rozgrzeszenia, czy ta dusza tam jest, bo ta dusza się odrywa. To nie jest tak, że tej duszy tam nie ma. I wiemy to z różnych przekazów mistyków, którzy rozmawiali z duszami czyśćcowymi i tych zmarłych, o czym one mówią, że jaki to jest ból dla tych osób, tych dusz, kiedy osoba umiera i nad nimi rodzina się kłóci, czy myślą o czymś, o czymkolwiek innym, a one tam są i słyszą i cierpią, że ci ich bliscy w taki sposób, a nie inny się zachowują.
Słyszę.
A więc wiedząc to, dlatego pojechałem do szpitala, żeby udzielić tych sakramentów jemu, których nie udzieliłem wcześniej, bo nie było takiej możliwości. I przyjechałem do szpitala i czekałem dosyć długo. Nie było go tam, jeszcze go nie, z tego pokoju nie wzięli
Kostnicy.
do kostnicy. No i poszliśmy się zapytać, o co tutaj chodzi, dlaczego, bo czekałem tam godzinę przeszło. A ja potem miałem jeszcze wieczorną mszę i musiałem tak, żeby wrócić do kościoła, do parafii na mszę. No i okazało się, że nie wiem, godzinę po stwierdzeniu zgonu zabrali go na salę intensywnej terapii, bo ożył. Serce na nowo zaczęło bić. No to ja co zrobiłem szybko, no to wtedy udało mi się tam dostać, że jestem proboszczem księdzem. No i oczywiście dostał wszystkie sakramenty.
Znaczy żywy jeszcze, znaczy w sensie my
No i jeszcze był jakby pod
aparaturą
aparaturą, bo go zaczęli reanimować.
reanimować.
Udzieliłem wszystkich sakramentów,
Znaczy wszystkich, to znaczy których?
no, sakramentu chorych, spowiedzi,
Znaczy spowiedzi rozgrzeszenia, no bo był nieprzytomny.
znaczy, no tak, rozgrzeszenia, oczywiście, tak, on nie mógł nic powiedzieć, ale no, dostał ten sakrament rozgrzeszenia, to tak zwane warunkowe, dostał namaszczenie, później błogosławieństwo na godzinę śmierci, no to była godzina śmierci, i później jest w rytuale cała modlitwa, kiedy odsyła się duszę z tego świata na życie wieczne. To jest tak, odejdź duszo chrześcijańska. Teraz to tłumaczę z języka włoskiego, tak dosłownie. Nie wiem, jak to po polsku literacko ładnie, musiałbym mieć polski tekst, żeby to powiedzieć. I oczywiście oni już później przestali go reanimować, no bo że się już nic nie da więcej zrobić. No i pozwolili mi udzielić tych wszystkich sakramentów. On jeszcze był wtedy ciepły i już później pod koniec, no to już przewieźli go do kostnicy, no i tam skończyliśmy resztę tych modlitw, które były przewidziane właśnie w tym takim czuwaniu, proszeniu wszystkich chórów aniołów i świętych, żeby modlić się za nim, żeby przejęły tą duszę, żeby ta dusza mogła odejść z tego świata do życia wiecznego.
To wcześniej, bo już ksiądz opowiadał w jednym z programów, ale może ksiądz by go jeszcze raz powiedział przy okazji.
To był inny przypadek innej parafii, też był taki przypadek. Ja o tym, no w innej mojej parafii, tak, bo to jest przypadek ja mam 4 parafie.
Znaczy w innej parafii, w księdza parafii. Aha. Mhm.
To jest przypadek z parafii świętego Michała Archanioła, a ten wcześniejszy przypadek to był na początku mojego kapłaństwa praktycznie, w parafii świętych Gerwazego, Protazego i Sebastiana. I tam też był człowiek, ja o tym mówiłem, ten program jeszcze jest w internecie, można sobie go odszukać.
No tak, ale
Ja o tym mówiłem na antenie Radia Maryja, telewizji Radia Maryja,
z Chicago.
Chicago, tak.
No.
I taki był wywiad ze mną i ja wtedy tam to mówiłem i to w internecie jest cały czas. I to był też taki starszy pan, który obraził się na Pana Boga, tak żeby nie przedłużać, bo zmarł jego jedyny syn, który miał 30 wtedy 8 lat, jak zmarł. No i ten pan się obraził na Pana Boga, no że mu zabrał jedynego syna. I przestał chodzić do kościoła, chociaż mieszkał naprzeciwko kościoła. Z jego domu do kościoła, no to było, nie wiem, nawet minuty nie było, bo to tam przy samym kościele. I kiedy żyła jego żona, na Wielkanoc, zawsze w Wielkim Tygodniu, Wielką Sobotę, Wielki Piątek, prosiła mnie, żebym poszedł do niego, żebym go wyspowiadał, żeby on mógł mieć Wielkanoc, bo po włosku zrobić Wielkanoc, a to się mówi fare la Pasqua, to znaczy być wyspowiadanym, czyli przyjąć komunię świętą. To jest W tym języku włoskim, żeby była Paskła, żeby była Wielkanoc, to trzeba się wyspowiadać, bo jak ktoś się nie wyspowiadał, nie przyjął komunii, to nie miał Wielkanocy. To jest logiczne. I ja chodziłem tam, bo ta żona prosiła mnie. Wtedy no, zostawałem z nim w pokoju, ona wychodziła gdzieś i potem wracała. No i ja wszedłem do kościoła, oczywiście nie mogłem nic powiedzieć, no bo
Tajemnica spowiedzi.
tak, ale on za każdym razem przez kilka lat ze mną rozmawiał, tam nie było spowiedzi, bo on nie chciał się spowiadać, ale tylko żeby oszukać żonę, żeby ona była spokojna, że on się wyspowiadał. No i oczywiście komunii nie przyjmował, no bo do kościoła nie chodził, ale się wyspowiadał i żona już była spokojna. I później zmarła ta żona, później z nim było coraz gorzej, do kościoła nie chodził, ja tam jak szedłem na odwiedziny, czy duszpasterskie, czy jakieś, no mnie nie chciał, mówi, jak chcesz do mnie przyjść, możesz przyjść ubrany na świecko jako mężczyzna, a nie jako ksiądz, bo jako ksiądz w sutannie reprezentujesz Boga, na którego jestem obrażony i tak to ja cię nie chcę przyjmować. A jak przyjdziesz po świecku, to możemy wypić wino, porozmawiać jak chłop z chłopem. No i taka moja mama włoska ciągle mi mówiła, słuchaj, on już jest stary, chory, jemu Teresa.
Mama włoska, czyli ta Teresa, która jak ksiądz się pojawił tam, to się opiekowała księdzem jak mama.
No i do dzisiejszego dnia mnie wspomagają.
I mówi ksiądz do niej mamo? Czasami.
Czasami, tak, Teresa i życzenia na Dzień Matki i tak dalej. I ona mówi, słuchaj, ty jesteś proboszczem, jesteś księdzem, jesteś odpowiedzialny. On całe życie taki, no czy pół życia był taki, klął na Pana Boga z powodu śmierci tego syna, źle potraktował rodzinę, synową wyrzucił z domu z wnukiem, bo ją też obarczał o tą śmierć syna. Oczywiście zmarł na raka, no to jaka wina synowej, że niewystarczająco o niego dbała i tak dalej.
Wino.
I mówi, on umrze niepojednany, pójdzie do piekła przez ciebie, ty jesteś proboszczem, ty jesteś odpowiedzialny. No i ona mi ciągle tak mi, no, że tak powiem, wierciła w brzuchu.
Dziurę w brzuchu.
Ja tam chodziłem do niej często albo na obiad, albo na kolację. I on, a byłeś u niego? A znowu, no to ja byłem, ale nie chcę. Powinieneś iść, to jeszcze i prosić, i pukać. I mówi, dopóki ci się nie uda. No i w końcu się z nim umówiłem po kilku latach różnych prób. I to też moja wina taka, moja ludzka, bo jak ktoś mnie nie chce, nie zaprasza, albo mi powie, że mam nie przyjść, no to ja już wtedy nie idę, no bo nie chcę się naprzykrzać. A jednak trzeba nastawać w porę i nie w porę, tak jak mówi Pan Jezus, jak mówi Pismo Święte. No i umówiłem się z nim, że będę u niego we czwartek, bo miałem w tej parafii na adorację Najświętszego Sakramentu. To było na początku listopada, to jeszcze była oktawa wszystkich wiernych zmarłych. Ja byłem w tej parafii właśnie świętego Michała, miałem mszę tam ostatnią wieczorem już za zmarłych. No i dzwoni do mnie pani z tej parafii tego pana, co mówi, słuchaj, proszę księdza, przed chwilą dzwonili ze szpitala, Adelki się nazywał, on zmarł. Ja mówię, jak to zmarł? Dzisiaj jest środa, mówię, przecież jutro miałem tam być i umówiłem się z nim. Tak, ale wczoraj się źle poczuł, zabrali go do szpitala i przed chwilą dzwonili, że zmarł.
No i pojechałem szybko do tego szpitala, wiedząc o tym, to co przed chwilą mówiłem na temat Tomasza z Akwinu, odrywania się duszy od ciała, ten proces śmierci 3 godziny. Pojechałem do szpitala, zatrzymała mnie po drodze jeszcze policja, bo szybko jechałem. I coś tam zaczęli mówić. Ja mówię, panowie, nie mam czasu, innym razem jadę do umierającego. No i pojechałem. No oni oczywiście mnie nie gonili, chociaż z drugiej strony ktoś mi powiedział, jakiś ksiądz, trzeba było powiedzieć, żeby cię eskortowali, szybciej niż przejechać przez miasto całe. No ale dojechałem do tego szpitala, w kostnicy już był przywieziony ten pan Adelki, tam był jego szwagier, on był w piżamie, ten zmarły. No i ja wszedłem do tej kaplicy, do tego pomieszczenia, tam na ścianie tej głównej, jak się wchodzi, za głową zmarłego był olbrzymi obraz Jezusa Miłosiernego. Było mi tak wstyd, bo ten Pan Jezus tak na mnie patrzył, że ja głowę, wzrok spuszczony w dół, bo to moja wina. Mówię, to jest moja wina, Panie Jezu. On przeze mnie pójdzie na potępienie, bo ja jako proboszcz nie zrobiłem to, co do mnie należy, to, co jest moim obowiązkiem. Pomimo tego, że Teresa ciągle nalegała, nalegała, a ja nie nastawałem w porę wystarczająco, żeby uratować tą duszę. I przypomniało mi się wtedy książka, zresztą, którą czytałem, ale też historia, o której opowiadała mi świętej pamięci Maria Kominek, o sytuacji jej ojca, który był w Gułagu, który też umierał, bo tak został tak bardzo pobity i jakiś ksiądz w tej celi udzielił mu warunkowo rozgrzeszenia i przyjął na siebie jego grzechy. Bo to nie tylko udzielenie rozgrzeszenia, ale też przyjął na siebie jego grzechy. I żeby ratować tą duszę. I ja wtedy, patrząc na ten obraz, mówię: Panie Jezu, ja zawiniłem, uratuj tą duszę, proszę Cię, żeby on nie poszedł na potępienie. Ja przyjmuję wszystkie jego grzechy na siebie z tymi konsekwencjami do odpokutowania na całe życie moje, ale i nawet w czyśćcu, jeżeli będzie trzeba, żeby tylko ta dusza została uratowana. Zacząłem się modlić, no i zacząłem cały ten rytm modlitwy i przygotowania do tego ostatniego już w sumie namaszczenia dla tego człowieka. I on był zimny, no bo stwierdzili zgon, przywieźli go. I jak zacząłem udzielać tych sakramentów, on zaczął się robić gorący. Jak w pewnym momencie tam jest coś takiego, żeby nałożyć rękę na głowę, na czoło. Ja nałożyłem tą rękę na czoło i od razu ją tak oderwałem, bo ja się oparzyłem jego czołem, bo było tak gorące jak u osoby, która ma gorączkę. I jego szwagier stał obok, jest świadkiem, bo na pogrzebie też o tym mówiłem. Mówię, proszę pana, mówię, jesteście pewni, że on zmarł? Przecież on żyje. On zaczął oddychać. Ja zacząłem wtedy intensywniej się modlić i zacząłem odmawiać z nim Spowiadam się Bogu i prosiłem go, zapytałem się go, czy żałuje. I on oczywiście nie odpowiedział, otworzył tak na pół oczy i zaczęły mu lecieć łzy. To był znak, że żałuje, że Pan Bóg dał mu możliwość, żeby wrócić, żeby przyjąć, wysłuchać, znaczy żeby kapłan mógł przyjąć te sakramenty, udzielić mu sakramenty, przyjąć jego skruchę już w taki sposób, a nie inny. Dostał wszystkie sakramenty, te modlitwy, to błogosławieństwo papieskie na godzinę śmierci, o których księża dzisiaj zapominają. Jest przepiękne. Ja tego błogosławieństwa, jak udzielam osobom chorym czy umierającym, to jest wzruszające wręcz. I to jest na ten przywilej, który daje Stolica Apostolska każdemu kapłanowi. Przyjął wszystkie sakramenty. Potem odmówiliśmy te modlitwy, żeby pomóc tej duszy przejść na życie wieczne. I może to trwało 45 minut wszystko. Na nowo zamknął oczy całkowicie i już pod koniec był znowu zimny. I gdybym był sam, to ktoś by mógł nie uwierzyć, powiedzieć, no to były jakieś takie moje przewidzenia, emocje silne, ale był tutaj człowiek obecny, który no, to zaświadczył, naoczny świadek tego. Także takie różne rzeczy się zdarzają, dlatego no, uwrażliwiam i mówię też wszystkim zawsze moim parafianom, że jak dzwonicie po pogotowie, bo ktoś źle się poczuł, czy starszy, to też zadzwońcie do proboszcza, do księdza, żeby przed sakramentami. Nie odkładajcie tego na koniec. Bardzo często ludzie mówią, a no bo mama, czy tam dziadek, czy tam tata, czy ktoś tam z chorych zobaczą księdza, to się przestraszą, trzeba umierać. Nie, trzeba ludzi przygotować. Ksiądz przyjdzie z otuchą, ksiądz przyjdzie z pomocą. Tak jak mówiłem to na początku, ten sakrament jest ukierunkowany też na życie. Jeżeli ta osoba ma żyć, to będzie żyć, a jeżeli nie, no to przynajmniej ją uratujemy od potępienia wiecznego. Amen.
Wszystko?
Wszystko.
Dziękuję księdzu bardzo.
Bo jak się rozgaduje ksiądz Jochemczyk, potem gada długo, długo, a ludzie narzekają, że potem programy długo trwają. Także laudetur Jezus Chrystus, wszystkiego dobrego, błogosławię i uwrażliwiam na sakramenty. I ten sakrament jest bardzo ważny dla wielu osób, decydujący. Laudetur Jezus Chrystus, in saecula saeculorum, króluj nam Chryste zawsze i wszędzie.
Sekulorum. Dziękuję bardzo.